Pokój, dobro. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, czy cuda się zdarzają? Nie wiem. Może macie jakieś takie doświadczenie e, jakiejś wielkiej życzliwości, że prosiliście, prosiliście i to Wam się wszystko spełniło. E, dzisiaj właśnie taką historię znalazłem. Człowieka, który mm, właśnie tak postępował, ponieważ miał do zrealizowania wielkie zadanie, postanowił prosić, prosić, prosić. E, czy mu to się udało? Jakie były tego <laughs> skutki i owoce? Posłuchajcie. A jest to historia oparta na faktach. Tę historię znalazłem w książce Balsam dla duszy. Zachęcam do wysłuchania, ponieważ ona troszeczkę trwa, więc bez zbędnych wstępów. Autorem tej historii jest Rick Gelinas. To jest terapeuta, doradca małżeński, też psycholog kliniczny, więc myślę, że osoba wiarygodna. I cóż ta osoba nam ta, takiego ciekawego napisała? Pisze tak. Mieszkam razem z żoną Lindą w Miami na Florydzie. Zaczęliśmy niedawno prowadzić na własny rachunek spotkania ze starszymi dziećmi, mające na celu zbudowanie w nich poczucia własnej wartości i silnej woli, dzięki czemu byłyby w stanie stawić czoło narkotykom, rozwiązłości seksualnej i innym niebezpieczeństwom czyhającym na młodych ludzi. Wkrótce też otrzymaliśmy zawiadomienie o konferencji poświęconej edukacji, która miała odbyć się w San Diego. Do udziału zgłosiły się wszystkie liczące się osobowości, to też bez zastanowienia zdecydowaliśmy się tam pojechać.
Był tylko mały szkopuł. Rozpoczęliśmy przecież właśnie nasz kurs. Wiecznie przebywaliśmy poza domem, a co gorsza, niemal wyczerpaliśmy wszystkie oszczędności, inwestując w szkolenie. Krótko mówiąc, nie było nas stać ani na przelot samolotem, ani na nocleg, nie wspominając o pozostałych wydatkach. Musieliśmy tam jednak się znaleźć, więc zaczęliśmy prosić. Najpierw zatelefonowałem do działu koordynacji w San Diego. Wyjaśniłem organizatorom konferencji, dlaczego chcielibyśmy wziąć w niej udział i poprosiłem o dwa grzecznościowe bilety wstępu. Wytłumaczyłem naszą sytuację, opowiedziałem, czym się zajmujemy i zgodzili się. Mieliśmy więc już bilety. Natychmiast zaniosłem radosną wieść Lindzie. Wspaniale, odparła. Tylko że konferencja odbywa się w San Diego, a my jesteśmy w Miami. Jak sobie poradzimy z tym? Cóż, zorganizujemy transport, odrzekłem. Zadzwoniłem do biura linii lotniczej, która, o ile się orientowałem, nieźle prosperowała. Odebrała sekretarka prezesa. Natychmiast więc wyłożyłem jej naszą sprawę. Zaraz połączyła mnie z prezesem Steve'em Quinto. Opowiedziałem mu o konferencji w San Diego, o ofiarowanych nam przez organizatorów bezpłatnych biletach wstępu i o naszym komunikacyjnym problemie. Zapytałem na końcu, czy nie zechciałby podarować nam dwóch biletów na trasie Miami-San Diego i z powrotem. Ależ z przyjemnością, powiedział zupełnie po prostu. Jeszcze nie otrząsnąłem się z wrażenia, kiedy dodał: dziękuję, że pan mnie poprosił. Zatkało mnie. Słucham? Wykrztusiłem tylko. Nieczęsto mam okazję zrobić dla ludzi to, co mogę najlepszego, odrzekł. A cóż dobrego mogę zrobić? Ofiarować coś od siebie. Poprosił mnie pan właśnie o to, stwarzając mi wyśmienitą okazję, za którą jestem wdzięczny. Byłem absolutnie zbity z tropu. Podziękowałem mu i odwiesiłem słuchawkę. Kochanie, spojrzałem na Lindę, mamy bilety. Coraz lepiej, przyznała. A gdzie się zatrzymamy? Przemówił przez nią rozsądek. No więc zatelefonowałem do hotelu Holiday w Miami. Spytałem o siedzibę zarządu.
Okazało się, że muszę dzwonić do Memphis w Tennessee, co natychmiast uczyniłem. Z Memphis dostałem połączenie do San Francisco, gdzie przebywał kierownik kalifornijskiej sieci Holiday Inn. Jeszcze raz zacząłem swoje wyjaśnienia. Powiedziałem o darmowych biletach na konferencję, bezpłatnym przelocie tam i z powrotem i zapytałem, czy mógłby udostępnić nam jakieś lokum na trzy dni. Spytał, czy odpowiadałby nam pokój w nowym hotelu w centrum San Diego, gdzie przyjąłby nas jako swych gości. Oczywiście, to byłoby wspaniałe, przyznałem. Muszę pana uprzedzić, że miejsce, w którym odbędzie się konferencja, oddalone jest od hotelu o około trzydzieści pięć mil. Będzie państwu potrzebny jakiś środek lokomocji. Rzeczywiście, może będę zmuszony kupić konia, zażartowałem. Podziękowałem mu za wszystko. Mamy już karty wstępu, bilety na samolot, zarezerwowany hotel, oznajmiłem żonie. Zostało nam jeszcze zorganizowanie sobie dojazdu z hotelu na konferencję. Idąc za ciosem, zatelefonowałem do wypożyczalni samochodów. Po raz kolejny opowiedziałem naszą historię i konkludując, poprosiłem o pomoc. Wystarczy Państwu nowy Olds osiemdziesiąt osiem? Jakże miałby nie wystarczyć? Hm. W ciągu jednego dnia udało nam się rozwiązać karkołomny, zdawałoby się, problem. Przez jakiś czas stać nas było na posiłki, lecz tuż przed końcem konferencji zmuszony zostałem wygłosić przed całym audytorium swą opowieść raz jeszcze. Dziękuję wszystkim, którzy zechcieliby ochoczo zafundować nam lunch. Zgłosiło się pięćdziesiąt osób. Przeżyliśmy wspaniałe chwile, mnóstwo się nauczyliśmy i poznaliśmy szczególnych ludzi, jak na przykład Jacka Canfielda. Canfielda, notabene to jest człowiek, który jest inspiratorem całej serii Balsam dla duszy. A więc poznali tam również Jacka Canfielda, który należy teraz do ich doradców. Po powrocie wystartowaliśmy z naszym kursem pełną parą. W ciągu roku obroty wzrosły o ponad sto procent. W czerwcu ukończyła go dwa tysiące dwieście pięćdziesiąta rodzina. Zorganizowaliśmy także dwie potężne konferencje dla wychowawców pod hasłem Bezpieczny świat dla dzieci. Zaprosiliśmy na nie nauczycieli z całego świata. Tysiące wykładowców zjawiło się, by poznać sposoby zaszczepiania w uczniach poczucia własnej wartości, realizując jednocześnie zwyczajny program nauczania.
Do udziału w naszej ostatniej konferencji zaprosiliśmy wychowawców z osiemdziesięciu jeden państw. Wśród delegacji z siedemnastu krajów znaleźli się ministrowie edukacji. Otrzymujemy też coraz więcej zaproszeń z miejsc tak odległych jak Rosja, Ukraina, Białoruś, Kazachstan, Mongolia, Tajwan, Wyspy, Wyspy Cooka i Nowa Zelandia, gdzie wzrasta zainteresowanie naszym programem. Okazuje się więc, że można otrzymać wszystko, jeśli tylko zechce się o to poprosić. Hm. Oto dzisiejszy tekst, oto dzisiejsze słowo na dobranoc. A jak jest wasze, w waszym życiu? Co? Tak, tak to jest, że wystarczy poprosić i wszystko się otrzymuje? No ja tak ładnie to wszystko brzmi, ale wydaje się, że nie zawsze tak to wszystko różowo wygląda. Jakie macie? A może też macie fajne takie doświadczenie, że, że byliście w trudnej sytuacji, prosiliście i, i rzeczywiście okazało się, że, że ludzie, ludzie przyszli wam z pomocą. A napiszcie, napiszcie też swoje świadectwo. Może podeślemy autorowi <laughs> książki Balsam dla duszy i wyda kolejny tom. Ja mam dwa, ciekawe, czy są, czy są kolejne. Dobrze, kochani, za pięć minut kompleta. Teraz króciutko jeszcze na zakończenie pomódlmy się też w tych intencjach, które tutaj prosiliście. Tutaj była modli- prośba o modlitwę za dziecko. E, szybko to znajdę, szybko znajdę. E, jakieś chore dziecko było na białaczkę, jeżeli dobrze przeczytałem. E, tak, sześcioletnia Zosia, chora na, na białaczkę, w sposób szczególny za, za Zosię się pomódlmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Spokojnej nocy, a kto się z nami dalej modli, to za pięć minut zaczynamy yy, kompletę. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, dobrej nocy.